Mój zięć powiedział tak.
Położyć, nie? Idź schlafen, idź schlafen.
Mój zięć
Meine Kollegen, idź schlafen.
w Niemczech
Das ist gut. No w Niemczech jesteśmy, no idź schlafen.
odprawia,
Jasna pierdol.
posłuchaj, Hochtief.
A chłopie.
On ma tylko Hochtief. Ja mu powiedziałem, że jak on wejdzie we mnie,
Ty opuścili jakiegoś pornusa, czy co? Ty, ja ci powiem, mam w telefonie.
dopiero się dowiemy.
Ja mam w telefonie, nie puść mu tego pornusa.
Wiesz?
To ci nie zajmie na śmierć ta dziewczyna.
Ale...
Ja jestem w porządku. Jestem stary chuj. Można powiedzieć tak, nie?
To możesz się położyć, odpocząć. Odpocznij.
Nikt nie zrobi tego, co ja.
Nie, nie, to nie, to żaden nie zrobi tego, co ty.
Wypiłeś, Bogdan?
Tylko połóż się spać, tak?
On w życiu nie zrobi. Bo na jutro będzie spał.
Nie w życiu, bo ja cię na łóżku. Ja pierdolę. Połóż się spać. Artur cię prosił, połóż się spać. Nie, kurwa. Polataj naokoło chałupy.
O!
Polecisz do tego?
Sztuki walki.
Na 10 euro polecisz?
Sztuki walki.
A to później.
O.
Pokazania są.
Widzę.
Wszystko umiem.
Ale mają u siebie przejebane w domu, kurwa.
Byłem w domu dziecka, nie?
Jak ty wypijesz, to mają tak przejebane ludzie, że to szok.
Wychowałem się. 12 lat tam byłem.
Mało.
Już go wygonili.
W domu dziecka.
Już koniec.
Mało, no. Po 12 latach i niczego się nie nauczyłeś?
Jak? Nauczył się.
Nauczyłem się zapasów,
O. No widzisz, no.
kultury.
No. No. I o czym gadasz, no?
I pić.
No tak.
No się nauczył, no.
Kultury się nauczyłem.
O. O. Kurwi się nauczył, no. Właśnie, no.
Nie, odpierdol się, bo jak ty...
Już ja się nic nie przejebałem, tylko...
Ja to cię tylko uwagę zwracam.